Witajcie. Kilka słów na temat naszego umysłu, tego naszego fizycznego percepowania rzeczywistości, która się tak fajnie zapisuje przez różne doświadczenia, wychowanie, edukację, różnego rodzaju spotkania, sytuacje, wyzwania i tak dalej. I my w ten sposób, można powiedzieć, w takiej otwartości na życie jesteśmy poddawani różnym, można powiedzieć, akcjom, które przez zacisk i rozluźnienie powodują to, że my kształtujemy w sobie to radzenie sobie z tym wszystkim, co no właśnie, tak próbujemy rozkminić, nazwać, określić. Tyle różnych etykietek, tyle różnych filtrów określających, co jest dobre, a co złe, co jest sprzyjające, a co nie. To jest w ogóle fascynujące, kiedy odkrywamy, jakie oprogramowanie w sobie nosimy. <laughs> Bo no wiecie, na cokolwiek spojrzymy, no to nasz gadający, komentujący umysł ma zawsze coś do powiedzenia. A, to mi się podoba, to mi się nie podoba. Ktoś spojrzy na mnie tak, to od razu wytworzy we mnie taką myśl, znaczy taka się pojawi, oceniająca, osądzająca. Ktoś wygląda tak, a nie inaczej, w takich kolorach, czy w takich tatuażach, czy bez, czy cokolwiek <laughs> bez ubrania, to się nam różnie to filtrując, komentując, no właśnie, odbieramy tą rzeczywistość. No i co jest ciekawe, to jest to, że to nie tylko są myśli, ale za tym są idące nasze reakcje emocjonalne, czyli tak zwane hormonalne i no zaczyna się robić z tego niezły teatr. To jest taki teatr pudełkowy. Wchodzimy w różnego rodzaju pudełka, różnego rodzaju filtrację rzeczywistości poprzez ten nasz komentujący umysł, no i określamy życie w swym, można powiedzieć, wyglądzie jako przyjazne, nieprzyjazne, opresyjne. <laughs> I tego jest tak dużo, że czasami można się nieźle zagubić w tych wszystkich komentujących myślach, a jak się je podsyca uwagą, to one rosną. Ten komentarz się rozwija w nas tak niesamowicie, że po prostu nie potrafimy spojrzeć na coś bez jakiegoś komentowania. Tylko potrzebujemy sobie porozkminiać życie, ponazywać różne rzeczy, poznajdywać w tych naszych neuralnych, <laughs> tak to się mówi, ścieżkach percepowania, ponazywać jakiś kierunek, swoją drogę, określić, nazwać. To jest moje, to nie jest moje. Znajdować w tym całym labiryncie myśli drogę swoją, co znaczy być sobą i próbujemy tak właśnie to wszystko tak nazywając, określając, układając te klocki Lego w taki sposób, żebyśmy byli szczęśliwi. By nam ten umysł gadający w miarę już nam nie przeszkadzał, ale żeby było wszystko już poukładane, bo wciąż on szuka takiej kontroli, takiego poczucia bezpieczeństwa wynikającego z tego mentalnego poukładania się. Myślę, że to każdy z nas zna bardziej lub mniej, <laughs> że no właśnie, żeby sobie radzić w tej rzeczywistości, trzeba sobie poukładać ją tak jakoś mentalnie, by wiedzieć, jak się poruszać. Ale tak się rozpędzamy w tym układaniu, że układamy rzeczy, które tak naprawdę nie jesteśmy w stanie skontrolować. Nie jesteśmy w stanie ich przewidzieć, chociaż rościmy sobie prawo do tego, by wiedzieć i mieć swoją rację, tą najmocniejszą, która najbardziej praktycznie działa i pozwala mi przeżyć na tej ciekawej imprezie tutaj na tej ziemi. No właśnie. I co dalej? No właśnie, i co dalej? Otóż jest doświadczenie, które nas zaskakuje. Sobie coś poukładaliśmy, coś sobie w naszym zrozumieniu tak rozwinęliśmy, że już wow, ja jestem już cool, oświecony i tutaj nic mi nie ruszy, a nuż się coś pojawi, coś po prostu tak poplącze, tak zawinie nas w ciele i uczyni nas w zacisku, że no jesteśmy zaskoczeni, a myśleliśmy, że już nas nic nie poruszy. <laughs> Coś byliśmy tak bardzo pewni mentalnie, coś nam tak fajnie się układało i potem nagle przyszły jakieś sytuacje, które nas wprowadziły w wątpliwości.
Do czego to prowadzi? Prowadzi to nas do tego, bynajmniej mnie to prowadziło, do tego, że w tych próbach ogarnięcia życia w sposób taki, że jesteśmy w stanie skomentować i odpowiedzieć na każde pytanie i albo powiedzieć, że nie wiemy, ale to, co jest najważniejsze, to już ogarniamy mentalnie, że to mi da jakąś stabilność, ale prowadzi to do tego, że kiedy przychodzą różne sytuacje, coś się burzy w nas, takiego, że widzimy, że w ten sposób, tą drogą możemy po prostu jeszcze bardziej pobłądzić. Jeszcze bardziej w te różne komentarze wsiąknąć, te nasze przemądrzałe gadanie i chcąc tłumaczyć wszystko w taki sposób mentalny, docieramy do takiego punktu, że mentalizmem, tymi naszymi fizycznymi możliwościami naszego mózgu nie ogarniemy coś, co jest, można powiedzieć, niedostępne w percepcji dla tego mózgu. My, można powiedzieć, dotykamy pewnych fragmentów, pewnych obrzeży tego, jak życie się ma, a twierdzimy, że tu już jest wszystko zapisane <laughs> i wszystko już wiemy. Widzicie, przychodzi taki czas pokory wobec tego, że mentalnie, możemy poczuć się zagubieni. Też to zagubienie polega na tym, że ten mentalizm wprowadza nas w różne stany hormonalne, w różne emocje, które tak naprawdę, można powiedzieć, nas mylą, czy wprowadzają w taką iluzję, że to są takie odczucia serca. I częstokroć jest tak, że te wszystkie nasze oświecone odczucia, które się pojawiają, a potem nagle znikają, potem się zmieniają, potem cokolwiek jeszcze w huśtawce życia się pojawia, <laughs> nagle zdajemy sobie sprawę, o, a tak czułem, tak czułam, że to jest właśnie ta droga, ten kierunek. A życie pokazało coś całkowicie innego, że jest coś więcej i głębiej w tym naszym percepowaniu życia, w tym obieraniu ścieżki. To znaczy, co jest, bym powiedział, poddanie się. <laughs> Żeby już nie wybierać, nie próbować mentalnie tego wszystkiego poukładać, bo z każdą myślą, którą wybieramy, z każdą filtracją rzeczywistości, z każdą, można powiedzieć, tą gadającą, komentującą, określającą tendencją naszego fizycznego umysłu, jest coś takiego jak wraz z tym, jak to się wszystko doświadcza, budząca się pokora. I zdanie sobie sprawy z tego, że tym narzędziem, które ma konkretne, określone swoje przeznaczenie, nie możemy wykminić sensu życia. <laughs> Możemy ten sens sobie nadać w taki sposób, że raz zaplączę i będziemy potem w 5D. <laughs> D, U, P. Tak, 5D. Bo zawsze liczę te litery. Bo jeszcze jest 4D i ileś tam D. No i w każdym razie, kiedy zdajemy sobie sprawę z tego, że nie ma takiej możliwości, by wykminić mentalnie życie, i pojawia się pewien rodzaj takiego uświadomienia, że umysł ma swoją rolę taką praktyczną w tej codzienności, w tym funkcjonowaniu praktycznym, ale kiedy on zaczyna rozszerzać się w tej swojej praktyczności, wyjaśniając życie, to zaczyna się plątać w różnego rodzaju światopoglądy, teorie, które są niekończące się i sprawiające wręcz, bym powiedział, ból. No, ale tak potrzebujemy doświadczać też. I przychodzi czas, że trzeba odpuszczać, bo ilekroć chwytamy się tych różnych rzeczy, potem znajdujemy się w przestrzeni, której i tak do końca nie rozumiemy. Więc jest czas na to, by puścić te wszystkie swoje tendencje mentalne. No i co wtedy się dzieje? Wtedy dzieje się odkrywanie. Ale co tak naprawdę my odkrywamy? Odkrywamy ciszę. Aż wypstrykają się te programy i staniemy w takiej ciszy, że już nie ma żadnego komentarza wobec moralnego komentarza, co jest dobre, co złe, dualnego komentarza, jakkolwiek byśmy to nazwali, to nie będzie tego komentarza, który będzie cały czas etykietkował, stawiał granice, określał, co mi sprzyja, co mi nie sprzyja. Pojawi się cisza. W takim odczuciu Wtedy naprawdę już wiem. Bo to zaczyna ujawniać w nas tą rdzenną, taką głęboką świadomość tego, kim się jest. Widzicie, i cały ten matrix jest w naszej głowie. Te wszystkie rzeczy, którymi daliśmy wiarę, które tak bardzo pielęgnujemy w swojej uwadze, to one nas, można powiedzieć, wspinają, napędzają, że tak powiem wręcz. <laughs> Ale jak dobrze jest dotrzeć do tego swojego rdzenia, by potem powstać w swoim kreowaniu i świadomym wybieraniu tych myśli, które chcemy, żeby się przejawiały w naszej rzeczywistości. Chociaż, no właśnie, to jest taka droga, która jest nieźle kręta, bo ten umysł jest tak żywotny i tak nas chce prowadzić tą najlepszą drogą, którą sam wybiera, a my tak naprawdę jak kukiełki idziemy według tych szablonów, które nam zostały podane. A nawet mówimy o tym, dobra, trzeba zacząć samodzielnie myśleć. Więc zaczynamy samodzielnie myśleć i jeszcze bardziej topić się i grzęznąć w tych mentalnych tendencjach tego samodzielnego myślenia. <laughs> A to po prostu to nie tu. Tutaj tego się nie znajdzie w mentalizmie, w tym całym rozkminianiu i układaniu sobie etykietkowych różnych klocków Lego, które mają nam pokazać, jak zbudować szczęśliwe życie. Bynajmniej to taka moja perspektywa. Stan bycia to jest stan, można powiedzieć, bez myślenia. O, ile tutaj jest tego błota. Dobra. I co jest najważniejsze w tym wszystkim, to jest to, że ja nie neguję myślenia, ani nie mówię, żeby nie myśleć. <laughs> Ale zapraszam w tym siebie do tego, by używać umysł, no właśnie jako to narzędzie, które tak naprawdę widzi tu i teraz. <laughs> A jak chcemy myśleć, że jest w stanie widzieć więcej, no to tak naprawdę widzi to, co doświadczyło z przeszłości, co zostało wpisane, nic poza tym. Wszystkie rozkminy tylko podsycają pewien rodzaj, można powiedzieć, głodu umysłu, który chce jeszcze więcej, więcej ogarniać intelektualnie te wszystkie rzeczy. Są dziedziny życia, które no właśnie Możemy rozwijać poprzez to nasze dedukcje, indukcje, wnioskowania i tak dalej. Logikę, ale wartość w życiu, szczęście w życiu, odkrywanie tego, kim się jest, w tym obszarze się tego nie znajdzie. Można znaleźć słowa, które na coś tam wskazują, ale i tak to prowadzi do tego, że przed i za, i nad, i pod to doświadczenie i ta cisza, z której wyrasta wszystko, jest esencjonalne. <sighs> Tak to bywa w tym naszym chceniu, które umysł generuje. No właśnie, ale jak wyciszyć ten umysł? Kiedy został tak wypchany różnymi programami, które samo napędzają się tymi ideami, które my cały czas w słowach podtrzymujemy. Mówiąc o czymś, to podtrzymujemy. Mnie to po prostu, powiem wam, <laughs> tak komediowo wręcz śmieszy, kiedy widzę, jak ktoś mówi o czymś, jaki ten świat jest, no właśnie, porąbany. <laughs> I cały czas to porąbanie doświadcza. No to jest fenomenalne. Jak bardzo potrzeba w tym takiej higieny, w tym, czemu dajemy uwagę. Bo każda myśl się materializuje wręcz. I jakiekolwiek snujemy opowieści, <laughs> te wirtualne opowieści, które już są poza tym tu i teraz i tym, co jest wokół nas, no to już po prostu my podpinamy się pod pola różnych egregorycznych myślokształtów, które się właśnie w ten sposób dokarmiają i nam to potwierdza rzeczywistość. Te wszystkie opowieści, które nosimy w sobie. Kochani, temat jest bardzo fajny, bardzo fajny, ale jak ten umysł wyciszyć? Powiem wam, że jedna rzecz, która mnie bardzo tak osadziła w tym dostrzeżeniu, to jest to, że kiedy zobaczyłem ten cały słowotok, te wszystkie myśli, które buduję w swoim podejściu, a które są głodne kolejnych i tak magnetycznie przyciągają więcej i więcej, zobaczyłem te wszystkie tendencje mentalne nasze, to z takiej perspektywy swojego jestem, w ciemności akurat, To coś się stało takiego ważnego, co zaczęło się w czasie, można powiedzieć, pogłębiać, osadzać, rozwijać. Zobaczyłem, jak te wszystkie myśli, ten komentujący umysł cały czas coś chce skomentować. By się zadowolić tym, że on wie, on umie to fajnie wyjaśnić, wytłumaczyć. I czas tego dostrzeżenia, zobaczenia tego wszystkiego, kiedy tak dajemy sobie taki czas obserwowania tych wszystkich słowotoków i zobaczenia, jak one się wypstrykują z energii, kiedy nie dajemy im, no właśnie, uwagi, kiedy doświadczamy tego, że to takie skupianie energii naszej uwagi wobec różnych słów, myśli jest fundamentalne. O czym myślimy, jakie opowieści snujemy, to one się realizują w naszym życiu. Tak więc wszystkie podziały <laughs> nosimy w sobie, a one się tylko uzewnętrzniają. I to taka zabawa. Dla mnie takie ważne jest to wsłuchiwanie się w mądrość ciała. Bez nazywania, bez określania, bez przyklejania do swojego ciała jakiś recept, jak powinno się ono, jak powinno być ono kochane. O. Po prostu pozwolić na to, żeby tym czuciem na początku właśnie tak percepować, a nie już filtrując całą tą rzeczywistość i określając co, jak i tak dalej, bo to wszystko determinuje potem hormonalnie nas w ciele. Czasami myślimy o czymś, że coś czujemy, że to jest nie tak powinno być, czy nie powinno tak być, a wynika to z naszego mentalnego światopoglądu, który sobie przyjęliśmy i on determinuje to nasze odczuwanie, ale my twierdzimy, że to w sercu czujemy. A i taka historia budowana przez nas każdego dnia, więc czas na to, żeby sobie tak poobserwować to wszystko, oddychać, percepować, czuć ciało, jak ono reaguje na różne rodzaju bodźce, które są pomiędzy bodźcem a reakcją ciała jest ten filtr.
<laughs> Cisza, przyroda. Pozwolenie na temu sobie, pozwolenie sobie na to, żeby tak troszeczkę bez etykietek, bez nazywania, bez kontemplowania, bez rozkminiania, po prostu być. Po prostu być. Tu, gdzie jesteś, w tym, czym jesteś, po prostu zobaczyć, że to nasze wybory, naszych reakcji, nasze nadawanie znaczenia tak bardzo determinuje te wszystkie teatry, które się wydarzają w naszym życiu. I wziąć za to odpowiedzialność. Ale zaczyna się to wszystko od tego dotyku, tego doświadczenia, tego otulającego stanu bycia w swojej, można powiedzieć, chciałem powiedzieć ciszy, ale bym powiedział bez tego komentującego umysłu. I co wtedy? O, wtedy odkrywa się coś właśnie. Może o tym innym razem, chociaż cały czas o tym mówię. Co się odkrywa? <laughs> No to już sobie sami dopowiedzcie. Umysł tam wymyśli coś. To po prostu jest. Nigdy nie byliśmy od tego odłączeni. Nigdy nie byliśmy w potrzebie, żeby to przywrócić, naprawić i tak dalej. To tylko ta zagroda naszego ego umysłu spowodowała to, że nie widzimy czegoś, że jesteśmy w jakimś braku, że chcemy gdzieś do siebie dotrzeć i gdzieś tam jutro będzie lepiej. <laughs> Najlepszego dla Was. Hej!